Ty, ale jeszcze można było powiedzieć, czy Filip zawsze robił kawę.
Ja kiedyś piłem rozpuszczalną.
O, Piotr, to powiesz, jak przeszedłeś tą transformację.
O! Właśnie sobie nagrywam teraz takie bloopersy, żeby nie było, że tylko ja robię wiochę na rozpuszczalce.
Ale ja uwielbiałem te poranki właśnie z rozpuszczalną
Nagrałem sobie.
Piotr też uwielbia poranki.
Ja uwielbiam poranki z rozpuszczalną i z Michałem.
na tarasie, na balkonie.
No.
Och.
Mhm.
Uwielbiałem, ale wiesz co, to jest tak, że jak już zaczniesz dobrej jakości kawę pić i to jest ta
W końcu przychodzi rozum.
Tak, to już się nie cofniesz, no nie.
pułapka, to się nie da wrócić.
Człowiek przyzwyczaja się do luksusu.
Ja miałem kolegę, który jeździł bardzo dobrej jakości Mondeo.
Kto wie, to wie. Ja też byłem Mondeo w Szwajcarii 2 tygodnie grałem.
Jeździł wiele lat tym autem i firma mu przez to, że awansował, postanowiła kupić Audicę.
Nie swoim.
I on wsiadł w tą Audicę i mówi, no kurczę, tam to też było dobre, to jeździ, tam to jeździ, nie czuję różnicy jakoś specjalnie. Ale po 2 tygodniach wrócił do Mondeo i mówi, o
Spróbuj przesiąść się w dół.
No
rany, co mi się w tym aucie
O!
właśnie, tak, to jest to, to jest to.
podobało. I dokładnie tak samo działa to z kawą. Po prostu z kawą czy ze wszystkimi innymi produktami.
Tak.
Nie ma powrotu. Raz się w tą stronę pójdzie, do widzenia.
Tak, więc zastanówcie się przed zamówieniem naszej kawy, czy chcecie iść tą drogą.
To będzie odcinek, który będzie nazywał się Z tej drogi nie ma powrotu.
<laughs>
<laughs> Dobra, okej, to były bloopersy, z tego potniemy, ale To już był wstęp?
Nie, to był już wstęp, Piotrze. Zaczynamy całóweczkę. <laughs> Zaczynamy.
Super.
Dzień dobry, tutaj Miłosz Szczepanek i Filip Bartelak.
Piotr Piwowar i nasz gość specjalny.
Cieszymy się, że możemy gościć eksperta od kawy i rozmawiać na tematy kawowe i okołokawowe, mafijne i nie tylko. Jeżeli ktoś nie <laughs> wiedział, to w pierwszym odcinku był wątek.
Jesteś siuniu. Było o karabinach i kawie, tak.
Tak. A dzisiaj przejdźmy do tematu właśnie sposobów parzenia kawy, czyli jak wydobyć z niej to, co najlepsze, jak przejść z rozpuszczalnej
Do po prostu kawy.
do kawy, <laughs> wreszcie przez duże K. No i właśnie, od czego by tutaj zacząć?
O, od czego zacząć? Od wody. <laughs>
Woda.
No słuchajcie, prosta rzecz. To, co my wypijamy, czy to, co mamy w filiżance, to jest roztwór, który w 98% składa się z wody, a tylko w maksymalnie 2% składa się z kawy, która się rozpuściła.
Mhm. Mhm.
Reszta to są fusy, które wyrzuciliśmy, więc zobaczcie, jak ważna jest ta woda.
Mhm.
Jeżeli będziemy mieli złą wodę, to ta kawa będzie źle smakować.
No tak.
Więc sekretem wszystkich kawiarni wysokiej jakości jest system filtracji wody, który jest często tak zaawansowany jak jakieś rakiety kosmiczne, gdzie mają odwróconą osmozę, demineralizują wodę, później ją mineralizują na nowo według swoich receptur.
Mhm.
Zawodnicy, którzy przyjeżdżają na zawody, startują, żeby wygrywać tytuły mistrzów baristów, przyjeżdżają z wodą, która jest zbudowana przez nich.
Mhm.
Ale no way, w ogóle bym o tym...
Słyszeliście o czymś takim? Właśnie.
Ciekawe, jaki mają rurociąg na maczku.
Ciekawe, jakby się zrobiło na przykład smakową wodę, no nie? I na niej trochę ten lekko słodko czy coś.
Ale teraz dostępne są osmozy takie domowe, no nie?
Tak.
Mineralizatory różnego rodzaju, filtry.
Mhm.
To jest teraz dostępne i to można się tym bawić, ale od tego trzeba zacząć.
No dobrze, ale od czego w takim razie zacząć, żeby nie zwariować <laughs> i nie dostać przyspieszonej osmozy?
Aha. No.
<laughs> No to tak. Czy taka woda w butelce, czy woda z jakiegoś
Czyli załóżmy, że mamy dobrą wodę. Aha.
Załóżmy, że mamy dobrą wodę.
filtra?
Dobra, załóżmy, że mamy dobrą wodę. Jak jesteśmy na przykład w Trójmieście, to możemy spokojnie z wodociągów wodą
Czyli dobra woda...
Kranówę.
Kranowa z wodociągów.
kranową, elegancko, tam jest super woda.
Mhm.
Katowice też całkiem fajnie, jeżeli chodzi o wodę.
Mhm.
Natomiast kłopoty się zaczynają tam, gdzie wiemy.
Partnerem tego odcinka nie są sądeckie wodociągi, więc nie wiemy, jak jest w Nowym Sączu. Nie, wytniemy to.
Ale zapraszamy do udziału.
<laughs> Ale nie, podobno też można w Sączu ciągnąć z rurociągu.
Tak.
Wszędzie można pić wodę z kranu, tak przynajmniej wodociągi informują, natomiast kwestią jest to, ile ona zawiera minerałów i to będzie bardzo lokalnie uwarunkowane, więc tak zwane ppm-y czy TDS, czyli ilość cząsteczek stałych rozpuszczonych w wodzie.
Mhm.
Mhm.
Na każdej butelce wody mineralnej mamy taki z tyłu opis, który o tym mówi, a my dla kawy mamy pewne zakresy ustalone, gdzie mówimy, że powinno się tam między powiedzmy 120 a 175 ppm znaleźć
Tak.
Mhm.
Mhm.
ta waga. Ja nie uważam, że to jest coś, czego się musimy strasznie sztywno trzymać, bo możemy sami eksperymentować, szukać swoich rozwiązań.
No właśnie, bo to potem na wyższym etapie już można sobie tą wodę, nie?
Jeżeli miałbym coś polecać, to bym polecał, żeby być konsekwentnym i nie kombinować ze zmianą receptury, kiedy nie dbamy o wodę. Więc jeżeli kombinujemy z recepturą, to mieć pewność, że wodę mamy tą samą po prostu.
Zacząć od wody.
Dobrze, czyli mamy wodę, jedną, którą sobie wybraliśmy i na tej podstawie budujemy naszą przygodę z parzeniem kawy, no nie? Co dalej?
No i teraz mając tą wodę i chcąc uzyskać tą
Mamy wodę i kawę, o.
rozpuszczalną substancję,
<laughs> Woda, kawę, co dalej?
Tak. Czyli załóżmy, że startujemy od tej Effatha, białe Effatha.
okej. To teraz powinniśmy tą kawę zmielić, czyli doprowadzić do takiego stanu, gdzie ona się będzie łatwiej w tej wodzie rozpuszczała.
Mhm. Mhm.
I teraz, w zależności od tego, jak długo planujemy tą kawę z wodą ekstraktować, bo pamiętajcie o tym, że mamy fusy też, prawda?
Mhm.
Czyli mamy ten proces takiej ekstrakcji, gdzie mamy wodę w kontakcie z całą kawą.
Mhm. Tak. Pod wpływem ciepła to tam się... Albo niekoniecznie ciepła pewnie, <laughs> okej.
Zaraz dojdziemy do ciepła, co ciepło robi, no nie? Ale mamy tak, mamy wodę i kawę i ten kontakt jest, wypłukują się różne substancje, w tym różne substancje aromatyczne, które powodują to, że kawa smakuje dobrze, ale w tym i kofeina, która powoduje to, że kawa pobudza, a smakuje goryczą, bo kofeina jest gorzka.
Mhm. Mhm.
Możemy o kofeinie też parę słów powiedzieć, bo to jest w ogóle, no, ale tak, robisz taką dygresję teraz?
Zróbmy. To będzie w następnym odcinku.
Dobra.
Więc jak mamy wodę i kawę i kontakt, czyli ekstrakcję, tę ekstrakcję planujemy, że ona będzie trwała ileś.
Mhm.
Może niekoniecznie my planujemy, ale zaplanował to producent ekspresów, gdzie jeżeli robimy sobie espresso, bzyk, to jest to jakieś 30 sekund, bo tyle się akurat ta woda przelewa przez tą kolbę do filiżanki.
Mhm.
W kolbie zostają fusy out, a w filiżance zostaje to, co jest do wypicia.
Aha.
I to jest te 2% mniej więcej kawy rozpuszczonej w tej całej reszcie wody.
Mhm.
Jeżeli ten czas ma trwać dłużej, nie 30 sekund, tylko na przykład 4 minuty, bo będziemy robili przelew, czyli będziemy lać wodę od góry i będziemy to robić powoli, to grubość mielenia powinna być grubsza.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to jest takie nasze generalne motto, że im dłuższy czas ekstrakcji, tym grubsze mielenie. I też możemy założyć, że im dłuższy czas ekstrakcji, tym więcej kofeiny się wypłuka. Więc to trochę tak działa, że jak wyobraź sobie pojemnik, w którym masz kamyczki i drugi pojemnik, w którym masz piasek, prawda?
No tak. Mhm. Tak. Mhm.
Przez ten piasek ta woda się będzie znacznie wolniej przelewała.
Tak.
Tak.
I to jest grubość mielenia, czyli drobne zmielenie powoduje to, że ta woda znacznie wolniej idzie niż...
No właśnie. No tak. Tak. Dłuższy kontakt z wodą. Mhm. Tak, kawy, no.
Złote zasady, jeżeli chodzi o espresso, ono to jest tak, żebyśmy się zmieścili w tym czasie około 25 do 30 sekund i żeby w tym czasie się nalało nam około 30 ml
Mhm. Mhm. Mhm.
całego naparu już gotowego.
Mhm.
Więc tak trzeba ustawiać młynek, żeby uzyskać te parametry.
Okej. Mhm.
Czyli jak jest za grubo, no to trzeba zrobić drobniej, bo się za szybko nam nalało.
Mówimy o takim ekspresie kolbowym, że sobie sami to robimy, bo jak mam automat, no to tam się też ustawia?
Kolbowy czy automat, ale w automacie też jest możliwość regulowania grubości mielenia.
Aha, okej. Dobra. Mhm.
Tam często z tyłu gdzieś jest jakieś takie sekretne pokrętło, gdzie możemy ustawić sobie grubość mielenia.
Aha, dobra. No widzicie.
No właśnie, bo przypuszczam tak, no bo normalnie patrząc na ekspres, to masz tak, jedno ziarenko, dwa ziarenka lub trzy ziarenka i co poza tym?
Niektórzy nawet nie wiedzą o istnieniu czegoś takiego. Mhm.
I ilość wody, którą wlejesz, mówimy o przelewie, no nie?
To strasznie, strasznie mało kawy. Jedno ziarenko to jest...
Ale wiesz, moc kawy masz jedno ziarenko, dwa lub trzy i ilość wody, no nie?
To jest obrazowo, no.
I teraz
Aha, to jeszcze jest moc kawy, właśnie.
No to w tym wypadku chyba będzie to oznaczało moc kawy, czyli jedno, dwa, trzy ziarenka to będzie znaczyło ilość tej kawy, która jest tam użyta, no nie?
tak, to teraz jak to zbalansować?
Mhm, mhm.
Tak.
Więc to jest doza, czyli
Doza,
Mhm, tak.
gramatura.
tak.
Ilość wody, ale też i dalej w tym wypadku też jest ważna ta grubość tego mielenia, prawda?
Mhm.
Im większa doza, no tym grubość powinna być nieco grubsza, żeby ta woda się przelała jednak, no nie?
Mhm.
Ekspresy, dobre ekspresy ciśnieniowe nie mają, no teraz wchodzimy w temat ekspresów ciśnieniowych.
To jeszcze pewnie o sprzętach powiem później w innym odcinku.
Dobrym ekspresem nie jest ten, który ma więcej barów na etykietce.
Mhm. Mhm.
To nie jest tak, że 100 barów to będzie super ekspres. Dobre ekspresy, które robią robotę w profesjonalnych kawiarniach, to są te, które mają
Mhm.
stałe ciśnienie. Bo ten, który zacznie od 100 barów, żartuję sobie teraz, nie ma takich 100 barowych, ale ten zacznie od 100 barów, a zakończy te 25 sekund na 0 barów, no to to jest lipa, nie ekspres, no nie?
Aha. Aha. Mhm. No.
Więc sekret tkwi właśnie w tym, żeby było stałe podawanie tego ciśnienia.
Mhm. Mhm.
Grubość mielenia? Okej.
Jeżeli kawa ma kontakt z wodą dłużej niż 4 minuty w przelewowej metodzie, no to powinniśmy ją zmielić już znacznie grubiej.
Mhm.
To, co będzie miało jeszcze wpływ na ekstrakcję, czyli w momencie, kiedy mamy kontakt kawy z wodą, ekstraktuje nam się ten napar. To, co będzie miało na to wpływ, to jest na przykład turbulencja. Turbulencja fajnie brzmi, ale tak naprawdę tą turbulencję możemy zrobić na różne sposoby. Możemy wziąć łyżkę i mieszać. I to jest turbulencja, czyli agitacja, prawda? Ale ona też powoduje pewnego rodzaju ruch, który jest turbulencją. Możemy turbulencję zrobić tak, że włożymy słomkę i zaczniemy dmuchać powietrzem i zrobią się bąbelki, które też będą powodowały to, że ono w jakiś sposób nam wpłynie na ekstrakcję.
Mhm.
Po prostu wymusi tą ekstrakcję, że ona będzie szybsza. To, co robi temperatura wody, to to, że cząsteczki poruszają się znacznie szybciej, więc tym samym ekstraktują znacznie szybciej. Czyli im wyższa temperatura, tym szybsza ekstrakcja.
Mhm. Mhm.
Niższa temperatura, wolniejsza ekstrakcja, więc czy możemy założyć, że możemy kawę zaparzyć zimną wodą?
No właśnie, to było...
No oczywiście, że tak. Wystarczy, że kawę zalejemy w zbiorniku z zimną wodą i zostawimy ją na długi, długi, długi czas, albo poddamy ją właśnie jakiejś turbulencji, czyli agitacji, która spowoduje to, że ona się jednak wyekstraktuje w tej zimnej wodzie.
Mhm. Mhm.
Będzie to trwało znacznie dłużej. Plusem tego jest to, że się więcej kofeiny wytrąci, dlatego że kofeina się wytrąca w czasie, więc im dłużej mamy kontakt z wodą, tym więcej kofeiny się nam wytrąci.
Mhm. Mhm.
Więc super. I wtedy mamy tak zwane cold brew.
Mhm.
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 Czyli nie, że zalewamy ciepłą i czekamy, aż wystygnie, tylko zalewamy zimną i
I
No tak.
też z tego i czekamy długo, no nie?
czekamy, i czekamy, i czekamy.
Bo czasem są te takie...
Tylko pamiętajmy o tym, że wtedy to nie parzymy.
Mhm.
Więc o ile no, nie mamy kontaktu z niczym gorącym, co jeżeli by było jakieś ryzyko bakteriologiczne, no to zaparzenie w jakiś sposób nam je niweluje.
A, okej. Tak, niweluje te bakterie.
Natomiast w przypadku zimnego, no to musimy mieć naprawdę super czyściutkie pojemniki, w których to robimy, żeby nie było namnażania się bakterii.
No. Mhm. Cechą charakterystyczną espresso w porównaniu z tymi metodami przelewowymi jest to, że chyba mają mniej kofeiny, tak? No bo krócej. Czy jesteśmy w stanie określić, ile tej kofeiny jest mniej?
Szybciej, tak.
Na przykład jak ktoś mówi, ile można kaw dziennie wypić, no to może espresso możesz sobie wcisnąć na przykład 6 razy dziennie, a jak sobie robisz przelew, to tylko 2.
Jejku, no ja niby jestem ekspertem od kawy, ale nie wiem tego. Znaczy wiem, gdzie tego szukać. No nie?
Mhm.
Pewnie jak no teraz mnie zapytałeś, więc wymusiłeś moją ciekawość w tym temacie.
O,
<laughs> Nigdy mnie to nie interesowało tak bardzo, bo raczej siebie obserwuję.
W sensie bardziej z praktycznego punktu widzenia, ile tych kaw dziennie można wypić?
No tak, żeby przeżyć, no wiesz.
A ty ile pijesz dziennie kawy?
Ja dosyć dużo piję. Ja zaczynam poranek od prawie 800 ml kawy. Tak mi schodzi rano. Prawie litr, no prawie litr kawy, tak, ale takiej przelewowej.
4 szklanki.
Aha. Czyli sobie jakiś bukłak bierzesz i pijesz sobie z bukłaka.
Tak, dokładnie.
Bukłak.
Jesteś blisko, Piotr, tylko coś innego tam wlej.
Jest wojsko rozpuszczalna, bukłak. Dojdziemy zaraz do...
Bukłak. No ale bukłak rozpuszczalny to chyba byłoby nie do zrobienia, także.
Tak.
No.
Ale tak naprawdę to ja siebie, zresztą nie tylko ja, ale wszyscy sędziowie obserwujemy swoje reakcje, bo mamy
Mhm.
No właśnie.
różne reakcje. Jeden jest mniejszy, drugi większy, jeden ma takie
No tak.
Tak.
ciśnienie, drugi ma inne, jeden ma taką dietę, inny inną.
No właśnie, różne jelita.
I sami jesteśmy w stanie sobie
Tak jak w serii z Markiem Zarębą.
A no tak, tak.
zaobserwować to,
Mhm.
Mhm.
jak się zachowujemy.
Świetnie, Piotr. Od jakiej metody byś zaczął? Gdybyś miał zacząć parzyć te kawy?
Przycisk bzyk.
Przycisk bzyk.
No i latte z bukłakiem.
A one wszystkie powinny się idealnie właśnie w
Czyli biała.
Z mlekiem.
tym bzyku sprawdzić, ale
Z mlekiem.
Mhm.
jakby ktoś chciał eksperymentować z cold brew, czyli z na zimno, to chyba bym zrobił to w pierwszej kolejności.
Mhm. Mhm.
Rodziny.
Ta jako że w nazwie ma espresso, no to wiadomo, że sugeruje, że powinniśmy pójść w espresso, ale to espresso było budowane specjalnie tak, żeby zostawiało fajny posmak.
A. Mhm. Mhm. Mhm.
Więc
Która?
Czarna.
espresso czarna.
Espresso. Mhm.
RTCK Espresso.
Tak została zbudowana ta mieszanka, żeby właśnie zostawał fajny, długi posmak z nutami takimi czekoladowymi i orzechowymi, żeby on po prostu fajnie nam towarzyszył.
Mhm. Mhm.
Mhm.
W ogóle są badania, które mówią o jakości hoteli, czyli jak klienci hoteli oceniają hotele. I zrobili takie właśnie badania i skorelowali je z oceną kawy.
Mhm.
I wyszło, że ci, którzy pili dobrą kawę w hotelach, oceniali hotele na dużo wyżej niż ci, którzy pili złą kawę w hotelach.
Mhm.
To jest taka fajna podpowiedź dla właścicieli hoteli, bo
Jak zwiększyć satysfakcję i ocenę na bookingu? Wystarczy pić kawę.
Żeby nie sępić na kawie.
w hotelach tak
<laughs> Tak.
Tak.
naprawdę jak hotelarz wie, że on ma kawę za darmo oddać, no to szuka najtańszego rozwiązania, prawda?
Mhm. Mhm.
Więc budżetowo. Nie pomyśli o tym, że on tak naprawdę rozdając tą kawę inwestuje w ocenę w swoje
Mhm. No tak.
Dokładnie tak.
gwiazdki, które tam ma na Google'ach i tak dalej, no nie?
To jest w sumie niewielki koszt w całości, a ma tutaj...
Dokładnie.
A naprawdę to tak działa, dlatego że dobrej jakości posmak, który nam zostaje, on nam towarzyszy przez długi, długi czas i on buduje pozytywne skojarzenie z tym konkretnym miejscem, w którym byliśmy.
Mhm. No tak.
Mhm.
Tak my działamy, tak cała nasza sensoryka działa. Możemy pójść w aromaty, to zobaczycie w ogóle.
A to jest ciekawe, to o tym moglibyśmy, że Michał się śmiał o posmakach, że jest taki kawał, nie? Że niesmak pozostał.
Aha.
Czyli te posmaki tak naprawdę, co nam zostaje po wyjściu z tamtego miejsca, nie?
Mhm.
Po tej kawce.
Po kontakcie z drugim człowiekiem. <laughs> Można iść głębiej. <laughs> Dobra.
No ale zobaczcie, jak to jest z tą kawą. Ona jest tłem wiele razy. I to o to chodzi właśnie, żeby to
No
Tak, tłem, a coś się dzieje
tło...
dokładnie tak,
wokół, a?
Ale to jest trochę tak jak muzyka w
a dzieje się spotkanie.
A opisuje to
tle, no nie?
Tak, tak, tak.
tło, tak.
Mamy spotkanie z ciekawą osobą, rozmawiamy z nią, popijając kawkę, no nie?
Tak.
Jeżeli to tło będzie fajne, to my będziemy mieli lepszą ocenę całej tej sytuacji, no nie?
Tak. Tak, tak, tak.
Mhm.
Mhm.
I to o to chodzi. No i ja tak naprawdę siebie tak definiuję, jako ten, który na scenie buduje tło.
Dokładnie. Mhm.
Jestem w teatrze tym od zaplecza, no nie?
Mhm.
Żeby to fajna scenografia była w tle.
Tak, tak. A w ilu teatrach ta kawka występuje, no nie?
No.
Więc warto o nią zadbać.
Cold brew, espresso, a to
Przelew, espresso, espresso, przelew, espresso, espresso, przelew,
też różnie. Ja lubię bardzo...
Latte z bukłaka.
mleczna, mleczna, flat white,
Tak.
Też.
idealnie.
Dobra. To by było na tyle w tym odcinku, a w następnym powiemy wam trochę więcej o kofeinie i być może o regionach. Co oznacza Gwatemala, co oznacza Brazylia, Kolumbia <laughs> i tak dalej.
Tak.
Zapraszamy. Cześć.